Cześć, witajcie. Zajechaliśmy na samą końcówkę giełdy w dzień zaduszny. Zobaczyć, czy cokolwiek się dzieje. Może giełda jest dużo mniejsza niż zwykle, ale coś aut widzę, coś handlujących widzę, także coś się dzieje. Tu były jakieś sprzęty rolnicze. Idziemy zobaczyć. O, narty się zaczynają. Koniec sezonu rowerowego, zaczyna się sezon narciarski, na narty. Co tu ciekawego? Szkatułka. Jakieś zabawki. Obrazki. Zegar jak Jana Pawła w Adamczysze na sejmiku. Idziemy dalej. Nie ma dzisiaj za dużo, więc tak zygzakiem pochodzimy. Już też słyszę decyzję o składaniu się. Koniec giełdy, ale my jeszcze może coś zobaczymy. No jest dużo, dużo mniej, no jednak wiadomo, że ludzie w rozjazdach, bo to wszystkich świętych, więc odpuścili sobie giełdę. Ale mimo wszystko coś tam zawsze jest.
Jak się nie uda znaleźć, trzeba szukać nowego.
Po ile płyty?
To zależy która.
Tak od do?
Od 20 do nieskończoności.
<laughs> Okej. No, czyli od dwóch dych. A takie zegary w jakich cenach powiedzmy?
To różnie.
Ten?
1250.
1250, ten?
370 do zapłaty. No to mówimy o tym, nie?
370. Tak, no.
O tym, 370.
To jest jakiś marmurowy, tak?
Tak, to jest taki kamienny. Do tego przychodzi taka korona i tak dalej, tylko rozkręcony do transportu, żeby się nie przeszkadzał.
Aha. No. I o taki w jakiej cenie?
Do tego przychodzą dwa kandelabry. Gdzieś je tu mam. Czyli takie jakby takie świeczniki jak do tego, nie?
No. Aha, w
Komplet do tego też są też z kamienia i z tego. 850.
850. Dobra, dziękuję.
A radia?
120.
Po 120. To jest Philips i Sharp. No.
Młotek.
Nie, młotek.
Powiem panu, że będę mieć teraz zagwozdkę motorowerem to przewieźć. 40 ponad kilometrów.
To na pewno, kurwa. To na pewno.
Dobra, dzięki.
No, dziękuję.
Ty jakąś kartkę położył tu.
A, o kurde, i to stara, przedwojenna.
Może ważnie...
To żła wiatr.
No.
Zabrało.
Ładne, też nie spotykane.
Ile o ten krzyżyk państwa?
60 zł do zapłacenia, tak już, bez targu. To na ruszcie od pieca zrobiony.
A to jest...
<laughs> On to wszystko ma takie.
Ale to...
No to jest ruszt od pieca.
Nie. Się nie będziesz miał dużo do kamerowania, bo nie ma dużo.
Starocie. No właśnie tak. Ale zawsze coś.
Ale kolejka tam gdzie szaszłyka jest.
A, <laughs> standardowo.
Nie słyszę cię, Martyna, bo wieje wiatr.
Idziemy jeszcze tutaj zobaczyć. Jakieś trochę elektronarzędzi. O, coś leci. A jednak wiatrzysko się zerwało dzisiaj.
I dobrze to wiatrzysko.
O, cześć. A niedobrze. No wczoraj było fajnie, nie było wiatru.
No.
A dzisiaj się rozwiało. Co, mówisz, że przyszedłeś na giełdę zobaczyć, co się dzieje.
Jeszcze ani jeden nie upuściłem.
<laughs> No ja o tydzień temu nie dałem rady, ale myślę, dzisiaj jadę zobaczyć na koniec, co się dzieje, czy coś jest.
O.
No i coś tam jest.
Coś jest.
Niedużo, no tak przez pół, no <laughs> dopiero się zwlekłem.
Coś dopiero przyjechał?
Też wróciliśmy po drugiej do domu, to nie tak łatwo się zedrzeć rano.
Tak, zgadza się. A już obleciałem całą jeszcze.
Tak. Jakieś rowerki, opony, felgi, części rowerowe. Co tu jest? O, trytytki, linki, wkręty,
Kąciki porządne.
piłki. O, ciesielskie. Jeszcze elektronarzędzia.
To chyba mam akurat końcówki, to akurat.
Końcóweczki.
To mogę pana to ma tę ósemkę wziąć?
Można trochę słodyczy w międzyczasie.
Tym, co ze słodyczami w galerii.
Tu trochę narzędzi, co? A no, jest kapelusz kowbojski. Tak. <laughs> Co my tu mamy? To narzędzi. Trochę słodyczy. Wszelaki asortyment. O, myjka spalinowa. W jakiej cenie?
1600.
1600. Ryobi na Hondzie silnik. No, w sumie porządna. O, tu pan ze starociami, z metalowymi przydasiami jest. Dobry. Coś się pohandlowało?
Trzymaj się, zdróweczka.
Coś się pohandlowało? No i dobra, czyli no tak się właśnie zastanawiałem, czy jest giełda, czy coś się dzieje, ale nawet coś jest.
Nawet dzisiaj. Mniej ludzi jest, mniej ludzi, ale jest, no tak, klientów jest nawet.
Ale zawsze coś. No. Kręci się trochę ludzi. Także dobrze, <laughs> dobrze. No nic, lecimy dalej. Powodzenia. Jakaś odzież robocza. Buty. No tu tak pustawo, nie ma pana z grochówką. Ale części do motocykli są. Niezawodnie. O, silniczki do wyboru, do koloru. WS-ki, komarki i wszelakie części. Tu mamy trochę rupieciałków wszelakiego rodzaju. O, prowadnice z łańcuchami. Elektronarzędzia, okulary, palniki, pistolety, gąbki. Tu mamy
Odetę i słupki są tam.
wiklinowe wytwory, koszyczki,
I Daniele trzyma. 3-metrowy płot i trzyma Daniele.
legowiska
To po moim 30 sosów i powyrywał.
na koty, takie transportery, kosze na ziemniaki i tym podobne. Mamy jeszcze jakieś narzędzia, takie z nowych, różnego rodzaju. Ale na to graciołki mnie wyciągnęła. Chińskie wazy.
Łabędź. Leszcz. Jak tam, handluje się co?
Nawet nie jest źle.
Coś tam zawsze, ludzi się trochę kręci, nie?
To wie, ale mało jest sprzedających.
Mało sprzedających, nie? Tak przez pół nawet, nie wiem czy nie mniej.
Co?
Przez pół albo mniej nawet, nie?
Nawet mniej, no.
Tak jak patrzę. Ale coś się dzieje. No i dobrze. Proszę bardzo.
Tutaj zrób zdjęcie.
I rower fajny.
Ładnie, co jest na giełdzie?
Co tu? A, można... To tu powinien ten gulasz chodzić, a nie?
To pan usłyszałem, że pan płaci
I pierogi.
Dobra,
zdjęcie.
<laughs> Zastawa jest, no.
No ja tylko 100 zł pan da i może pan robi.
W jakich cenach te bemary?
A co pan zainteresowany jest?
Może ktoś będzie.
A to nie, dwie stówki Bemak.
Nagrywa. Dwie stówki, a ten podgrzewacz?
No to nie, tamten 120, a ten kurde 200.
A to... A, 120, a to 200, dobra. Co? Czekaj.
Tu jest ładny zestaw. O, masz wędkarce, ryby.
A, no z rybami. Cała zastawa, tak? To jest?
No.
No. Ile taki zestaw?
A, to wiesz, 25 sztuki.
25 od sztuki.
To jest chodzież polskie.
Aha. Ale to co, nieważne, mały, duży, 25 czy jak to liczysz?
No tak, tak to wychodzi.
Aha. Okej. Klak. Jakieś narzędzia.
To jest fajne. Fajne, bo zebrane.
Jeszcze idziemy zobaczyć. Płyty wszelakiego rodzaju. Ceramika. A idę zobaczyć, co to maga zobaczyła. Aha.
Ileś, ale nie.
No nie wiem, to pewnie pojedynczo sprzedaje.
Mam 20.
Ile masz? I to tutaj jeszcze szklane,
Połóż, to i tak się urwało to.
ceramiczne. A tu sprzęty, żelastwo niezawodnie jest. Muzyczka gra. I tam.
Dobry.
I co? Wiesz, wybrał się pan, nie usiedział pan w domu.
Witać. Słaby byłem, ale
<laughs> Ale trzeba było się ruszyć. Beskid?
choroba.
Aha. Beskid w jakiej cenie?
Co?
Beskid za ile?
Chce pan kupić? Czy?
Tak pytam po prostu, tak ogólnie.
Półtorej stówki tak, no tak cenić.
Półtorej stówy. Ale to coraz rzadsze.
No chodzi.
Przestrojony jest czy nie?
Tak, tak, tylko o tutaj 20 to było, bo to
Przestrojony wszystko tak. A zamienione, tak?
nie, nie.
Czy to... A nie, a te osłonki zginęły. No, dobra.
Gdzieś ich się poniewierałem.
<laughs> No to tak.
Weźmie, łapie, ruszą.
Co, pohandlowało się co?
A kiepsko.
Kiepsko.
Dzisiaj to tak.
Mało, mało ludzi. Znaczy no trochę chodzi, ale to spacerowiczów pewnie więcej niż...
O. Boom zawsze jest. Jak się coś otworzy, to
No. A to dzisiaj wiadomo, wszystkich świętych było wczoraj, to wszyscy w rozjazdach jeszcze, nie? Ten to...
tak, dzisiaj zaduszki to
Tak. To jeszcze jeżdżą po grobach. Ale coś tam zawsze się dzieje, nie? Dobra, tak jest, powodzenia.
musi się dziać, dzięki.
O, muzyczka gra, radia samochodowe. Idziemy tu zobaczyć jeszcze na główną giełdę. Tam widzę latawce. Wiaterek trochę jest, to latają. <laughs> Tablice niezawodnie są.
Park Drobnica 5 zł.
Cześć, witam.
Dziękuję.
Co, dzieje się coś?
Coś się dzieje.
No i dobrze.
Nieźle. Najważniejsze, że pogoda dopisuje.
No, pogoda o dziwo aż za ładna na <laughs> listopad,
Nie narzekamy, byle taka była.
ale tak, jak najdłużej niech taka będzie, nie?
Dla mnie tak może być do stycznia, później się może ocieplać.
<laughs> No, dokładnie. Jak dla mnie też. Zimy może w ogóle nie być.
Zgadza się.
<laughs> Dobra.
Z tego samego klanu.
No. O tam. Wystartowało z 09 z Jasionki. Płyn do spryskiwaczy. Rękawiczki ogrodowe. Jakiś troszkę ceramiki. Worki na śmieci. Jeszcze elektryczne gniazdka. Nawet jakiś kaloryfer się znajdzie. No tu meble. Stół i krzesła, zestaw można kupić.
Poziomice, piły, przedłużacze, wiertarki, garnki, gumisie. O, tu ceramika. W sumie fajne dzbanki, nie? Czy to takie współczesne, ale ładne, no.
No, ale ładne.
W jakiej cenie takie dzbanki? 4 dychy. Sztuka. Tu ceramika. Zestawy talerzy. A mamy modele samochodów. Zabawki wszelakie. To jest to stoisko z latawcami wszelakiego rodzaju. I firanki można zakupić. Różne, różniaste.
Bluzę może byś chciała jakąś kupić.
Dzień dobry, witam.
Dobry. W jakiej cenie bluzy?
Co?
45 zł.
A z kapturem? Co?
Tak, tu mam z kapturem, a tutaj mam bez kaptura. M-ki, L-ki, XL-ki, 2X i 3X.
To by dwa.
On taka.
Co? A, że to dzisiaj będzie ten cienka, nie?
Zobaczcie, termiczne bluzy. Są cienkie, ale są ciepłe. Ja nie piję, ale chcę zarobić, nie?
O, przyprawy w większych opakowaniach. Ranek, ziele angielskie, woszczyzna różne inne. Miody w jakich cenach?
Od 30 zł do 100 zł.
Tak, w zależności od...
Tak, rzepak mam po 30, sosowy za 100 zł.
Najdroższe. No ale wiadomo, <laughs> najciężej zrobić, zdobyć. Dobra, fajnie, dziękuję.
Dziękuję.
Przecież i tak.
Cześć.
W laku chodzi.
Tu kolejne przyprawy słodycze. Cześć.
Cześć, cześć.
Cześć.
Coś się tak długo spali.
A, jak się wróciło po drugiej, to tak później ciężko się <laughs> zewlec.
Tydzień temu w ogóle go nie było.
Zapalniczki. Zapalniczki po piątaku.
Ja już tak wiesz, wyprzedaję, bo już mam tak dużo tego, że już sam nie wiem, co mam.
No, <laughs> no to tak jest, jak się nazbiera, nie?
Znaczy wiesz co, ja mam zasadę, że zawsze co zarobię, to połowę muszę wydać.
Na kolejne, nie?
Tak, na kolejne. I tak i na jedno jest dobre.
No.
Bo tak to przewalisz pieniądze, a tak to zawsze coś zostanie, a później wezmę na kupę, wysypię i...
Coś zostanie, ale coś jeszcze wpadnie. <laughs> No, dokładnie. Że jak ktoś lubi takie tematy, można sobie tu powybierać, znaleźć jakieś ciekawostki. Perfum. <laughs> W asortymencie wszelakie.
O, to z tego jak śledzę czasami. Nie.
Dobra, idziemy jeszcze się przejść. Tutaj szaszłyczki są. Tutaj mamy bluzy, kurtki, czapki, buty. Można się ubrać, można coś kupić, można pojeść. Obrusy, kołdry, pościele, ścierki, ręczniki. Ciąg dalszy szaszłyczków, kiełbaski. Cześć. Kebab, zapiekanki. Kolejeczka jest.
A jest taki kebab teraz.
Tutaj kolejne zapiekanki, fryty. Tutaj odzież robocza, przy okazji traktorek spalinowy.
To jest jak nowy w sklepie.
W jakiej cenie?
Silniczek Brixa 5300 zł.
5300, tak? To jest na dwa noże. 11,5 konia. Dobra, dziękuję. Tam jeszcze odzież. Spodnie, bluzy, czapki. Tutaj buciorki używane. Szaszłyczek się kręci. Kolejka jeszcze jest. Ale jak obejdziemy, akurat może się skończy, to zaglądniemy. Tu mamy jakieś michy, czajniki, patelnie, garnki.
Kocioły.
O, kociołek, no. Dobra rzecz. O kurczę, w tym roku nawet nie zdążyliśmy zrobić kociołka. Tak nam uciekł ten rok. Masakra.
O, patelnia za Na pankejki, no.
Na pankejki z uśmiechami. O, fajna. Tu jakieś rupieciołki. Wszystko po 5 zł. Kosmetyki, paski do zegarków,
A tu Katiusza.
kabelki. A no tak.
Cześć!
<laughs> Ja, wszelakiego rodzaju graciołki do pogrzebania. Tu mamy biżuterię i czaszki z rogami, porożami, rogi, nawet strzelba ozdobna.
Także jak kogoś takie rzeczy interesują, to też tu sporo tego znajdzie. A jak widać, giełda pomału pustoszeje. Już tutaj się ludzie pakują tu z buciorkami. Co tu taka kolejka? A tu jakieś spożywka, słodycze, przekąski. Coś chrupnąć można. Jeszcze zobaczymy tutaj odzież robocza. Stare książki,
A to my już pakujemy.
płytki. Tak, no końcówka. Tak, ale zawsze jeszcze coś można zobaczyć. Tak, polecam przychodzić wcześniej niż ja na giełdę. <laughs> A tu nawet jakieś stare elektroniczne rzeczy. Ktoś potrzebował jakieś zastawy, kubeczki, szklaneczki, kieliszki. Można kupić grzybki suszone. I tu już dla majsterkowiczów coś tam idzie znaleźć. O, widzę głowica do S15, do Esiaka, kierownicę, do traktorków, jakieś siłowniki, zaczepy, koła, gumisie, lampy. Tutaj mamy anteny CB radia, alkomaty i tym podobne. Laptopy około 300 zł, 390, 460, 590, 660. Coś tu można wybrać. Tu około 1000. No i jak widać, plac pustoszeje. Ale coś się działo. My oczywiście przyjechaliśmy na samą końcówkę, więc też już troszkę ludzi popakowało się, pouciekało. Ale oczywiście giełdę polecamy. A jak Wam się podobało, to subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Piszcie komentarze, co Wam sprawdzić. Dzisiaj akurat nie było za dużo rzeczy z takich, co mógłbym posprawdzać, ale w następnych giełdach zrobimy. O, fajny samochodzik.
Metalowy?
No.
Na gąsienicach?
Taki na sterowanie na kabel, no, na gąsienicach. W jakiej cenie takie autko? 350 zł, tak? Jeszcze 60, tak, widzę rosyjski. Sterowanie na kabel.
Fajnie. Taka menażka? Jak jest? A to kogoś, tak? Nie ma właściciela, okej. Dobra, idziemy. Ciekawość już zaspokoiliśmy, to teraz trzeba zaspokoić brzusio. Trzeba zjeść jakieś śniadanie. Idziemy na szaszłyczka. Dziś szaszłyczka wymiotło, ale nie było dużo naszykowane. A ludzie i tak dopisali, także zapraszamy na kolejne giełdy. Aga jeszcze coś za słodkim patrzy. No, pan tutaj motorkiem w dieselku jest dzisiaj. Właśnie widzę, że się zbiera, będzie odjeżdżał, aż sobie chyba nagra. No. Dobry. Dziś widzę się załapie, zobaczę jak w ruchu <laughs> wygląda. Niech ściąga pan.
Kłaniam się, kłaniam się.
Witam.
Czego to jest?
Mój kolega mówi, że to jest tu polewa, tu polewa.
No. <laughs>
Ale to jest Kubota, szczerze mówiąc.
Dieselek.
O, dieslu!
No.
Muszę świecę podgrzać. Żarowe. Nie zimno to trochę nierówno chodzi, ale za parę sekund to będzie okej.
A, chwilkę i załapie. No.
Tam sobie zrobił
Jest sprzęcie.
Panowie, na razie.
Powodzenia! <laughs> Poszedł.
Gość miał ciekawy pomysł przynajmniej na obniżenie spalania w tym ruskim złomie.
No.
Na pewno wpłynęło całkowicie na plus, jeśli chodzi o ekonomię.
A to na pewno. A i osiągi i niezawodność to tym bardziej.
Czy osiągi to nie wiem, bo sam Ural dosyć był zwinnym motorem, 140 na godzinę bez wózka, no to...
No w sumie tak.
Dobra, dzień dobry.
Tu mamy jeszcze odzież roboczą, tu się zaopatruję. A można nawet homonto kupić dla konia, widzę. Że końcówka giełdy. Wychodzimy. A wy nie zapomnijcie o subskrypcjach, lajkach oczywiście.